Hej wszystkim, z tej strony Atak... O! <laughs> Z tej strony Attaccama. Na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Ja z góry przepraszam za mój głos, ale byłam teraz tydzień praktycznie, no dobra, parę dni w stajni na noc i prowadziłam jazdy i na, no jest taki wiatr, że po prostu trzeba tam krzyczeć do tych ludzi. O, <laughs> ja nawet nie wiedziałam, że mam taki głos, jak mówię coś tak głośniej. <clears throat> Obok stoi Antek. Ja jestem... Stoi.
Ejo!
Siedzi. Montuję odcinek, w którym też y, jestem y, ja, więc bardzo zapraszam do oglądania, bo to jest w sumie fajny odcinek, w którym odpowiadamy na pytania, czy Antek, czy ja, i wy zadawaliście pytanka, a tam jest czy, czy ja, czy Antek, na przykład kto jest bardziej zazdrosny. O, tego pytania nie było.
Jakiego?
Kto jest bardziej zazdrosny?
Ale nie było takiego pytania.
No nie, ale było dużo innych.
Ale takie pytanie było chyba kiedyś w tym, co losowaliśmy.
Mhm. Ale no, to możecie sobie wejść zobaczyć, bo tego pytania nie było, ale było dużo innych równie ciekawych, także wpadajcie sobie. Mnie nie było właśnie dlatego, że byłam w stajni na noc, e, dlatego też nie nagrałam tej aktualizacji, ale ponagrywałam wam vlogi, więc zapraszam na mój kanał Attaccama Vlog i na kanał Antek i na kanał Stajni Podolin, bo tam jest specjal, zobaczycie sobie, jakie kobyłki w tym roku będą się źrebić i jakie będą zaźrebione na przyszły rok. Jeju, ale dużo informacji jak mnie nie było. Słuchajcie, ja zawsze tak kurde przedłużam to wszystko. Dobra, nowe konie, Sel Francis, Sel François. <laughs> Nie będę tego czytać wszystkiego. Wiadomo, są wszechstronne, eleganckie i inteligentne. Pokaże zarówno w trakcie zawodów, jak i swobodnych sk- skoków przez przeszkody. Jeden dostępny w Moorland, a pozostały można znaleźć na dworze Srebrnej Polany. Kosztuje dziewięćset starcoinsów. Mm, I szósty poziom, no to taki tam wiecie, no dobra, siedem pozi- poziomów umaszczenia. Jedziemy zobaczyć tego jednego w Moorland. A, bo Antek jeszcze nie wie, że w ogóle teraz zamiast w Forcie Pinta ten jeden dostępny koń są teraz w Moorland. Jak się wjeżdża tu, gdzie się zaczynało grę. O tutaj.
Przecież tu zawsze było pusto.
No, a teraz są konie.
No w końcu coś z tym zrobił, bo to taki pustostan stał, jakby główne miasto, tak jakby Star Stable.
No. Tak. Okej. On wygląda jak Sullivan.
No i właśnie miałem mówić. Taki trochę salek.
Dosłownie on wygląda jak Sullivan. W ogóle Antek mi doładował Starcoinsy. Patrzcie. Kochany jest, prawda? Napiszcie, dziękujemy Antek, że możemy obejrzeć, jak kupujemy konia. A w ogóle tu się śmieje z, z nas ten. Aha, dobra, i zanim kupimy te konie, ja sobie jeszcze zejdę i obejrzę go. Pojedziemy też, bo e, Antek mówił, że mam powiedzieć o tym, że jest pakiet, e, że tam dodatkowo można mieć siodło, jakieś tam dodatki takie, gdzie na, normalnie w sklepie za tyle samo Starcoinsy tego nie mają, więc warto sobie zerk- zerkać na te pakiety. Jeju, on nawet oko ma do Sullivana podobne, takie... No Sulliwanie, no popatrz, błagam, spójrz. No, teraz tak stanął dziwnie.
No ej, no autentycznie on wygląda jak nasz Sullivan. I to jeszcze takie wysokie skarpetki. W sensie z przodu on nie ma, ale no z tyłu identyko. Jestem w szoku.
Nawet wzrostowo podobny.
Nawet wzrostowo, naprawdę. Hit. I budową, i w ogóle teraz tą grzywą. Czekajcie, jeszcze zobaczę, może koreczki. O, koreczki trzeba będzie zrobić Sullivanowi. Tutaj taka poszarpana grzywa, to taka trochę taka... Irokez. Spoko, ale ja nie przepadam za irokezami. Kiedyś obcięłam... O, taki warkocz chciałam Dantemu zrobić, ale mi się nie udało. Widzisz, tak miał wyglądać.
Jak jest to?
Tak miał wyglądać ten warkocz.
A no? Ej, no to wyszedł prawie taki.
No, prawie. No, także, aha, bo tu mamy z warkoczykami, a tutaj mamy z koreczkami. Tutaj ta długa grzywa. Szkoda, że nie ma tej krótkiej grzywy raczej, z tym właśnie zaplecieniem na ogonie, bo by było fajne to. A tu jest w ogóle... Tu gęstszy jest chyba. Nie, czekajcie. To, a to? A, taka bardziej wyrównana, okej, bo to jest taka bardziej... To ta bardziej taka Sullivania. No dobra. Ładne są. Tutaj takie rozjaśnienie ma. Żyłę ma nawet. Kasztany są, żyły na nogach. Takie trochę randomowo rozrzucone te żyłki, no ale są. O, koń nam się pojawił. Dobra, jedziemy zobaczyć inne maści. No dobra, one mają w ogóle jakieś, jakąś, tam widzę już jednego, jest piękny. One mają jakieś tam specjalne mm, animacje skakania. Jedziemy na farmę Steve'a, dobrze pamiętam, tak? Gdzie, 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 gdzie? Aha, na dworze Srebrnej Polany, to nie tu. A, nie u farmy Steve'a. Dobra, dwór Srebrnej Polany, jedziemy dalej. Jedziemy zobaczyć. Dobra, jesteśmy. I są, i są, i są, i są. Aha, jest tutaj ten kasztan. Jest tutaj taki siwy, siwy w chreczkę. Tu ten siwy, który wygląda, jakby był młodziakiem. Nie, ja muszę zejść i sobie tak o zobaczyć. Czekajcie, tutaj mamy siwego w chreczkę. Jest taki przyróżowiony w ogóle pomiędzy nogami tutaj, tak z przodu. Kurde, no one są śliczne! A ten ziemniak jak śmiesznie przy nich wygląda. Ej, powiem wam, że wow.
No i to jest ten, który mi się strasznie podobał na zapowiedzi i którego powiedziałam, że na bank kupię, bo jest idealny, dosłownie. Ta maść jelonkowa jest taka przydymiona, fajna. Tutaj jest jeszcze jeden kasztan, tak? To też jest... Nie, to jest holenderski. Nie, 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 nie. My tutaj idziemy. Tu, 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 tu. To jest ten... Aha, bo ich jest pewnie więcej, jak ja wejdę. Pokaż tego. O, ten gniady! Totalnie wygląda przepięknie. Jejku, ja teraz nie wiem. <laughs> Pokażcie, co tutaj jeszcze macie. Taki, taki, taki. Ten kary też. O, ten jest przepiękny! <clears throat> Jejku, ja nie wiem teraz, którego ja mam kupić. Czy to będzie głupie, jeśli kupię rudego, bo mi się najbardziej kojarzy z Sullivanem? Ja i rudy koń, to jest niemożliwe, przecież po prostu to jest... Co ten Sullivan ze mną robi w ogóle? Normalnie kupiłabym tego. <clears throat>
Ej, ale jest ładny.
Piękny. No. Ten kary też jest ładny.
Wszystkie co kary jest ładne.
No wszystko co kary, no wiadomo, ale wszystkie są ładne. Ten też jest ładny. Ten jest przepiękny.
Mhm.
Ten jest najbardziej ciekawy, o.
Ile one z końców? Aha, dziewięćset dziewięćdziesiąt.
dziewięćset. Kupię jednego i go wytrenuję.
Tak.
Tak. No kupię i wytrenuję. Nie wiem, naprawdę, ale w koreczkach, jejku, w koreczkach też wygląda przepięknie. Nie, tego wezmę. Wezmę tego, bo on jest, kurczę, no. Ta grzywa dwukolorowa, no ma coś w sobie takiego, ja go chciałam od początku. I teraz ta grzywa, czy taka dłuższa troszkę? Też obcięta, ale dłuższa. Zasłania mu trochę tę jego... Nie wiem. Chyba tą weźmiemy. Bo ogon ma jakiś taki bardziej puchaty. Nie, ogon jest ten sam. Tutaj jest ścięte, ale mi się bardziej podoba z tą taką... O! Tego bierzemy, bo ładniejsze ma tutaj z przodu. Dłuższe takie. Dobra. A, spersonalizuj zakup. O matko, ja nie wiem, czy teraz ja nie chcę tego w chreczkę, wiecie co? Chwila. Bo ten, ten też wygląda przepięknie. Ja chcę wszystkie! Dobra, będziesz miała wszystkie, Ata. Skup się na tym, że będziesz miała wszystkie, więc teraz weź sobie tego, który podoba się najbardziej. No właśnie, i który?
Ale mam naprawdę teraz, ja nie wiem, bo ten mi się podoba, ten mi się podoba, ten w chreczkę mi się podoba i ten. Chyba to są takie moje topki. Antek, pomóż.
Nie no, weź tam tego, tego takiego ciekawego na razie.
Ten, ten czy ten? Tego.
Na razie, na razie weź tego. A później się dokupi.
Dobra. Dobra. Okej, to weźmiemy tak, to będzie... <clears throat> Zrobimy z niego wałaszka i będzie młodym wałaszkiem. Potato. Nie. Twin. <clears throat> Cute. Cute. Nie, dobra, losujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Iron. <gasps> Kto wie, ten wie. Może być. What? Jakie mi się w ogóle wylosowało? Nie mogę po prostu, dobra. Śliczniutki, nawet pasujemy kolorem. Słuchajcie, jesteśmy kolorem dopasowani. Dobra, mamy go. I jedziemy na pocztę odebrać te rzeczy właśnie z tych Starcoinsów. Także zobaczymy sobie zaraz, jak one wyglądają. Ale imię, hit. Naprawdę hit. Dajcie znać w komentarzach, czy pamiętacie w ogóle Ironika. O ja, jak on galopuje! <gasps> Ja dawno się nie jarałam tak animacją.
Poka, poka, poka.
Zaraz, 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 zaraz. Najpierw gifty. Dobra, mamy tutaj coś takiego. Odbieramy czapraczek. Siodełko. To. To jakieś już coś nie. To, to. I dobra, to. Więcej nie mam. I teraz tak. Yy, siodełko, czapraczek, ochraniacze. Wiecie co, ochraniacze to mi się bardziej te podobają brązowe. Ale yy, to o głowie może być. No, te ochraniacze są śliczne. Dobra. E, <clears throat> jedziemy na inną ujeżdżalnię, także robię cięcie. Jesteśmy na ujeżdżalni i teraz tak, e, powiem Wam, że to o głowie z tym pomarańczowym ok, ale chyba jednak nie do tego konia. Wiem do jakiego, ale na pewno nie do tego. Słuchajcie, jego ubrałabym na pewno inaczej, ale teraz nie o tym. Wydaje mi się, że najważniejsze jest teraz to, jak on się porusza. Popatrzcie, jak sobie stoimy, to on ma tak uszka na bok, jest taki... Chilluje sobie, tu nam głaszczemy go i w ogóle jest takie okej, spoczko. I jak idzie, to właśnie te uszy tak fajnie bierze do przodu. Ja wcześniej tego nie przyuważyłam u innych koni, <clears throat> ale u niego to widzę bardzo i widzę, że on jest taki bardzo, no nie wiem, wydaje się być bardzo umięśniony i podoba mi się jego animacja. Słuchajcie, podoba mi się jego animacja. Mm, najgorsze, że nie sprawdzę e, tej animacji. Nasza postać anglezuje w rytm konia! Chwila.
Okej, S S O! Ciekawe, czy to tylko z tym koniem, czy z wszystkimi naprawili tą animację, żeby nam się postać nie gubiła. Bo zobaczcie, nawet jak przechodzimy do kłusa, to ona stara się jakby dopasować do, na początku. No nareszcie! Oni popsuli coś, co było na początku gry dobre i teraz wygląda to dobrze. <clears throat> Po czasie gdzieś tam może się gubi lekko, ale nie wiem, ja mam wrażenie, że jest dużo lepiej. No dobra, przechodzimy do galopu. Galop, mam wrażenie, ten jest jak w większości, ale ten następny, ten o. Jeju, on po prostu płynie, czuć, że to jest siła. Autentycznie czuć, że to jest siła. Nawet jak się po prostu, no nie wiem. Nie wiem, jak to mam wytłumaczyć, ale mam wrażenie, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu czuć, że ten koniec... Jezu, on jest tak piękny, ja nie mogę. Mi się... Nie wiem, ja nie wiem. Jestem w szoku. Jestem w szoku, naprawdę. Po prostu mam ochotę grać w tę grę przez to, że ten koń jest tak śliczny. No jaram się, ja autentycznie. Ja już nie czułam tego od S S O dawno. Czegoś takiego nie czułam dawno. Ja bym mogła na ten galop patrzeć i patrzeć. Naprawdę. <clears throat> Dobra, zobaczymy sobie, jak wygląda dębowanie. No. No takie szybkie. Czekajcie, zobaczę, co ta postać robi. Ten koń taki pokraka trochę, co tu się dzieje? <laughs> Chwila. No nie, nie mogę złapać momentu. O, fajne, jakby w ogóle brykał. <gasps> Mega! Ciekawe, czy mi zrobi zdjęcie, czy nie. Czekajcie, print screenem sobie zrobię, o. Kurczę, spoko. Dobra, ja tej dodatkowej animacji nie mam, bo jakby nie... E, jeszcze nie, nie ogarnęłam z tym koniem nic, więc tego wam nie pokażę, ale możecie sobie zobaczyć. E, zresztą pewnie wszyscy widzieli już ten filmik, e, jak one tam skaczą przez przeszkody. O, jak się otrząsnął fajnie! Dajmy mu, powiedzmy, no nie wiem, pomarańczkę masz, proszę. Ej, wodze są tu jakoś tak, no dobra. Poziom, okej. Jeju, ale super! Dobra, to czekajcie, teraz będziemy mieli jeszcze jeden chód odblokowany. Ten... Nie, no to jest... Tutaj tak śmiesznie przy tym szybkim. Ale no ten jest taki najbardziej taki wow.
Ale ten zadek tak, nie wiem, no nawet jeśli tam coś, jakieś są niedociągnięcia, to i tak to wygląda w ogóle jak konie, które <laughs> uciekają, w sensie jakby się na przykład, nie wiem, spuściło konie z, z linki i one by tak sobie uciekały, żebyście tylko nie dogonili. To tak to właśnie wygląda. <laughs> Śmiesznie. Dobra, cofanie. Cofanie bardzo podobne do tych wszystkich, które były również. I teraz skoki. Spróbujmy sobie z kłusa. Z kłusa wygląda całkiem spoko. Nie ma takiego aż bardzo... No jest trochę takiego ucięcia animacji. Zrobimy sobie z galopu. O, z galopu wygląda bardzo fajnie. Chociaż też jest to ucięcie animacji nagle takie pach! I konia ściąga do dołu. Z tego. O, tu jest chyba najbardziej płynne. No, tutaj nie ma tego. Ej, autentycznie, tutaj nie ma tego. No dobra, i jeszcze szybciej. I jeszcze szybciej. No tu jest straszne. Pach. Pach. No nie wiem. No jest to takie... Mm. I jeśli chodzi o te konie, no to w sumie wszystko. Zobaczę jeszcze raz, czy to czyszczenie to jest takie... Czy to machanie głową jego przy czyszczeniu kopyt. No, to jest... Jeju, to jest mega urocze! Jeszcze raz! Jejku! Antek Pro... Wow! Zadębował, o tak!
Co się dzieje?
Popatrz na animację, jak się czyści kopyta jego, jak on kręci tak głową, trzepie i jak y, nas dotyka.
To, to Dante też tak robi.
Patrz! I on po prostu randomowo robi takie rzeczy.
Okej. Bo jak oczami kuka.
No!
Wow, czyżby konie były bardziej takie żywsze w S S O?
Żywsze, no! To jest moja topka. Autentycznie za ten galop totalne, totalna dycha. Ja jeszcze nie widziałam tej specjalnej animacji, ale pojedźmy sobie jeden wyścig, bo... Jak on biegnie! A, ja się tak jarałam chyba Morganami. Naprawdę Morganami. Tej pierwszej generacji. Pierwszej. W sensie drugiej, no, bo tam była ta pierwsza generacja, która wcześniej nie była nazwana. A w ogóle to siodło jest jakieś większe, mam wrażenie, niż te poprzednie. No, nawet zobaczcie, tutaj jedzie dziewczyna na tym mniejszym siodle, a tu jest to większe. Wow, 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 wow. E, także będę sobie na pewno trenować teraz, żeby wbijać tu poziom. Jeju, pięknie to wygląda. Patrzcie to! What? Masakra, no wygląda to przepięknie. Aż się chce normalnie grać w S S O.
Szok. Dobra, jedziemy. O, <laughs> ale śmiesznie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo tutaj jest tyle superowych rzeczy teraz, że aż wow. Nawet Antkowi się podobają te konie, okej? A jego akurat ciężko zadowolić. Podobają ci się, co?
Nie no, ten ładny.
Ładne, no. Jezu, są piękne, ale to siodło, no nie wiem, jest takie... Ono jest zbliżone do tych siodeł starych. Jeszcze pojedziemy do szafy. Dobra, to nie będziemy już kończyć tego wyścigu. Yy, pojedźmy sobie do szafy. Ja Wam pokażę, że ono jest inne, ale w ogóle chyba jeszcze tam miały być jakieś nowe ubranka. Yy, I coś miało być w... tam, gdzie macie Star Ridera na zawsze, więc sobie podjedziemy tutaj też, zobaczymy. Coś jest nowego? Nie. Tutaj spodnie. Ej, ładne te spodnie! Chcę je. Kurde, totalnie nam nie pasuje to, ale wezmę. Czekajcie, czy tu były gdzieś rękawiczki do tego? Nie, ale dobra, okej. Ja bym ubrała go tak trochę inaczej. Nie wiem, budowa tego siodła mi się podoba. Ale... Czekajcie, w sklepie coś ciekawego. Czekajcie, tu czarne. No nie, muszę zobaczyć. Nie, no to jest to samo. Dobra, a weźmy na przykład, no nie wiem, jakieś inne siodło. To na przykład. Takie samo jest to, co mi się wydawało, że ono jakieś większe. Czekajcie, czekajcie. Nie, no takie samo. To ja nie wiem co. <laughs> Naprawdę. Dobra, inaczej. To jest bardzo ładne. A nie, patrzcie, mają te. Kurde, i teraz jak go ubrać? Jak go ubrać? Bo na brązowo byłoby spoko. Czekajcie, zobaczymy, co my tu mamy takiego brązowego, co by ładnie wyglądało. Wiecie, czego brakuje? E, na przykład e, ogłowia z futerkiem brązowego. To by było piękne. I w ogóle z futerkiem rzeczy takich e, na buźkę. Tutaj jest jakieś takie białe ze skośnikiem, a takie zwykłe, ale brązowe? Nie, tutaj jest czarne. To jest jeszcze za małe i mi jest ciężko dopatrzeć. I to jest właśnie takie, wiecie, żeby szukać to. Tu brązowe mam tylko bez nachrapnika. Ono się jakoś tak, kurczę, nie wiem.
Moje chyba dobre ogłowie zostało na tym jednym koniu. Czekajcie, to jest... O, jest brązowe. No to jest taki brzydki kolor, taki, taki, taki brązowy, taki... Ej, to w ogóle pasuje, <laughs> ale no nie teraz. Czekajcie, bo to pasowało chyba nam... Nie, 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 nie. Dobra, ja to zostawię. I teraz weźmiemy sobie brązowe siodło. Ale skokowe, nie ujeżdżeniowe. Dobra, to będzie ok. Nie wiem, oni powiększyli te siodła. Nie mówcie mi, że nie, bo ja na pewno tak długo nie siedziałam i nie grałam, żeby tego nie zauważyć. Są te siodła większe. Są, no są większe, przecież one były mniejsze niż ta, teraz są większe. Są większe. Totalnie są większe. Eee, e, e, e. Czekajcie, teraz jakiś ładny czapraczek. Ten brązowy pasuje, w ogóle ten w kratkę pasuje. To taki bardzo do... O, ten jest ekstra. Jo, ten koń wygląda przepięknie teraz. Czy ja mam na przykład ubrania, do ubrania coś w kratkę? Nie mam raczej. Smuteczek. Jakbym miała, to by było ekstra. Nie mam. O! Jo, ale wyglądam teraz fancy! Boże, jak pięknie! Antku, proszę zerknąć na mój outfit. Proszę bardzo.
Ten czaprak taki.
Dobra, idź.
Do tych butów nie pasuje do tych butów.
Właśnie jest piękny! Pasuje!
Mm, no nie wiem.
Dobra, zmienimy buty. Okej, buty zmienimy, da się to zrobić. Chyba. A teraz?
No teraz to tak. A ten, ten czaprak, on wygląda tak drogo.
No!
Taki, taki widać, nie?
Naprawdę, no, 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 no.
Jakiś Kentucky czy coś.
No, naprawdę, pięknie wygląda.
No, widzicie, jakie ja firmy znam?
Jezu, ten koń się tak śmiesznie zbiera. No. No dobra. Jeju, on wygląda przepięknie. Dobra, misiaczki, to by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobają i którego kupiliście. I odpowiedzcie na wszystkie te pytania, które zadawałam w trakcie odcinka. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Bajo!